Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie, gorąco, cieplutko. E, nie powiedziałem bardzo. No to dzień dobry bardzo wszystkim, witam, no tak jak zawsze. Ostatnio mówiłem o triadzie. Co to jest triada, jak się ją buduje, z czego się składa. Dzisiaj temat będzie kontynuowany. Pamiętacie, triada to te stopnie główne, to znaczy akordy zbudowane na stopniach głównych, czyli tak jakby akordy główne. A dzisiaj będzie mowa o akordach pobocznych. Zapraszam. Czym zatem jest ten akord poboczny? No, najłatwiej powiedzieć, że akord poboczny jest to taki akord w danej tonacji, który nie wchodzi w skład triady harmonicznej, czyli na pewno nie będą to akordy zbudowane na stopniu pierwszym, czwartym i piątym, dlatego że wiemy, że te stopnie są zarezerwowane dla triady harmonicznej. W związku z tym do akordów pobocznych będą się zaliczać wszystkie trójdźwięki. Teraz uwaga, trójdźwięki również cztero- i pięciodźwięki, budowane na drugim, trzecim, szóstym i siódmym stopniu gamy. Akordy poboczne mogą być budowane na dźwiękach gamowłaściwych, czyli na tych dźwiękach, które powstają nam Z, z, tak jak budujemy gamy, czyli, na tych, czyli tych schematów używamy, ale również mogą być budowane na dźwiękach alterowanych, o ile taka alteracja nie spowoduje dźwięku enharmonicznego równoważnego dźwiękowi gamy naturalnego. Dlatego na przykład w tonacjach durowych nie alterujemy, nie podwyższamy trzeciego stopnia. Nie podwyższamy trzeciego stopnia z tego względu, że podwyższony trzeci stopień dla nas będzie brzmiał tak jak naturalny czwarty. No a wiemy, że czwarty stopień należy do triady. W związku z tym byłoby to troszkę bez sensu i wprowadzało na pewno niepotrzebne zamieszanie.
Jeżeli natomiast akord poboczny budowany jest od dźwięku alterowanego, to mówimy o nim, mówimy o tym akordzie, że jest on zbudowany na stopniu którymś tam podwyższonym lub obniżonym, na przykład na szóstym obniżonym, no tam już jak najbardziej może być. Ale w sumie nie, ja nie wiem, czy to jest Wam do szczęścia potrzebne, to co teraz powiedziałem. Ale na pewno przyda się to, co za chwilkę będę mówił. No więc narysowana gama D-dur. Gama D-dur ma dwa znaki, dwa krzyżyki. To będę mówił później przy okazji koła kwintowego. To już nie chciałem pisać tych, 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 tych krzyżyków przy nutach, w związku z tym zapisałem tak, jakbyśmy to normalnie zapisali. Podpisane stopnie, podpisana triada, pierwszy, czwarty i piąty stopień podpisany, na, na czarno, a my się zajmujemy tymi pozostałymi, czyli akordami pobocznymi. I cały czas będziemy wałkować tercjami, będziemy tymi tercjami operować, gdyż wiemy, że trójdźwięki generalnie mają budowę tercjową. Oczywiście, jeżeli nie mają tam jakichś opóźnień, ale o tym innym razem. Dobra. Pierwszy stopień tonikę zostawiamy w spokoju. Stopień drugi w tonacji w gamie, w gamie D-dur. Drugi stopień to tutaj sobie napiszemy, <laughs> napiszemy. Tutaj sobie ustawimy jedną tercję i drugą tercję i wychodzi nam E G H. E G H. No to słyszymy, że jest to trójdźwięk molowy. Trzeci stopień mamy fis, pierwszy krzyżyk. No pamiętamy, że znaki przykluczowe dotyczą, obowiązują wszystkie dźwięki danej nazwy. Czyli mamy sobie fis, tutaj sobie robimy jedną tercję, pierwsze pole, no to będzie tercja na, następna tercja na drugim polu i następna tercja na trzecim polu. Fis A cis nam wyszło. Fis A cis, czyli trójdźwięk molowy.
Subdominanta tu będzie G-dur, słyszymy, że durowy. Dominanta A-dur, to już wiemy, albo słyszymy, albo pamiętamy, że durowy. Stopień szósty. O, to się w mikrofon zaplątałem. Stopień szósty. No to na stopniu szóstym sobie budujemy. Tu jest trzecia linia, czyli tu będzie czwarta linia, tu będzie piąta linia. Stopień szósty, dźwięki. A, dźwięki. No, dźwięki H, D, Fis i to nam wychodzi trójdźwięk. Jak słyszymy, trójdźwięk molowy. E, stopień siódmy. Tu mamy trzecie pole, czyli tu sobie stawiamy na czwartym polu i tu na piątym polu, którego nie ma, nad piątą linią, czyli traktujemy to tak, jakby to było na polu. Cóż my tu mamy? Cis e gis. Oktawę niżej sobie to zagram. No, i teraz co to jest? Cis e gis. No nie jest to ani durowy, bo durowy to by brzmiał tak. Ani nie jest to molowy, bo molowy by brzmiał tak. Cis e gis. No to dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, to sobie policzymy. Cis. Od cis do E jest raz, dwa, trzy, trzy półtony, czyli tercja mała. Od E do G to jest raz, dwa, trzy półtony, czyli druga tercja mała. A jak z budowy akordów pamiętamy, albo powinniśmy pamiętać, dwie tercje małe to jest nic innego jak trójdźwięk zmniejszony. Czyli na siódmym stopniu mamy trójdźwięk cis zmniejszony. I proszę nie mówcie tego cis-dur zmniejszony, ani cis-moll zmniejszony. Jeżeli cis-moll, to z obniżoną kwintą. Ale ja mówię cis zmniejszony. I teraz słuchajcie, z tym siódmym stopniem to bardzo często dzieje się taka sytuacja, taka historia, że ten siódmy stopień jest tak jakby dołożony, doklejony. To jest taki wielki skrót myślowy. Ja Wam później będę mówił, dlaczego wielki skrót myślowy. Dołożony, doklejony do stopnia pierwszego. Czyli jak sobie to dołożymy tutaj, tam było cis egis, no i tutaj widzicie, że to na niebiesko jest dalej cis egis, ale jeszcze mamy A u dołu. Czyli tu było cis egis, a tu jeszcze sobie to A dołożymy i w sumie brzmi nam w ten sposób. No i okazuje się, brzmi, że brzmi zupełnie normalnie i zupełnie przyzwoicie. Jakbyśmy sobie teraz od drugiej strony to przeanalizowali, to zobaczcie. Mamy A cis E. No A cis E no to jest dominanta, no to jest trójdźwięk, to jest akord dominantowy, a tu jeszcze na górze to G było. No to jakbyśmy sobie policzyli, jaka odległość jest od A do G, No to zobaczcie, tu mamy A i lecimy półtonami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Co ja policzyłem do F? Bez sensu. Jeszcze raz, od A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Myślę, skąd mi się tam osiem wzięło? dziesięć. A dziesięć półtonów to jest nic innego jak septyma mała. Czyli to, co nam tutaj powstało, możemy nazwać jako A-dur, trójdźwięk A-dur z dodaną septymą małą, albo po prostu dominanta septymowa. Coś takiego jak dominanta septymowa oczywiście, że jest, występuje normalnie, ludzie tego używają i nie jest to nic dziwnego lub nadzwyczajnego. No, z tym, że jeżeli to ma być dominanta septymowa, no to by wypadało tę septymę jakoś tam zapisać. Wiecie, jak to się zapisuje? Do tego D septyma to siedem. No? No to do tego D dopisujemy siedem. Ten kulfon to jest siedem. I mamy coś takiego jak D siedem, z tym, że nie <laughs> trójdźwięk, czy tam czterodźwięk D siedem, tylko D siedem jako dominanta septymowa. To tyle. A teraz jak to powstałe diabelstwo, te stopnie, czyli funkcje harmoniczne, jak my byśmy je ponazywali? Ja dzisiaj tylko takie hasło medianta rzucę, ale obiecuję, że to hasło, ten termin medianta będzie tam kiedyś przy okazji tłumaczony, bo to jest taka dość ważna rzecz. A wracając do naszej układanki. Na drugim stopniu zazwyczaj opisuje się go jako subdominanta, z tym, że subdominanta drugiego. W związku z tym, proszę bardzo, jest S jak subdominanta i dwa jak drugi stopień. Na stopniu trzecim możemy użyć albo stopnia od pierwszego, albo od piątego, czyli stopień trzeci możemy nazwać bądź tonika, albo dominanta. W zależności od funkcji, jaką akord pełni w, tam w szeregu harmonicznym. Częściej używa się toniki trzeciego. No już kolejny mi pisak przestaje pisać. Tonika trzeciego. Czwarty stopień, wiadomo, subdominanta. Piąty stopień, wiadomo, dominanta. Stopień szósty. Stopień szósty najczęściej Opisujemy jako tonikę, tonikę szóstego. No to tutaj sobie piszemy tonika szóstego. Czasami w takich sporadycznych, bardzo rzadko, to może być również subdominanta. Ale tonika szóstego występuje dużo, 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 dużo częściej. Na stopniu siódmym, no to już pewnie się domyślacie, że tutaj mamy to pokrewieństwo ze stopniem piątym, czyli będzie dominanta siódmego, czyli tutaj jeszcze siódemeczkę muszę nasmarować. A w harmonii klasycznej czasami stosuje się taki zapis jak dominanta septymowa bez prymy, czyli to jakbyśmy sobie tu przestawili, no to mamy dominantę septymową, D, przepraszam, A, C I S, E, G, ale to A, no bo tu nie było A, nie, bo to było od cis. To A zostało wyrzucone z tego akordu i wtedy zapisalibyśmy to jako, tutaj mamy D siedem, A jeden przekreślone, czyli dominanta septymowa bez prymy. Stopień ósmy, wiadomo, powtórzenie stopnia pierwszego, czyli nic innego jak tonika. A teraz takie praktyczne zastosowanie tego. To, co napisałem tutaj, to to już znacie, dlatego że w ten sposób harmonizowałem gamę w górę przy pomocy triady. Ja nie pamiętam, jaka tam ta gama była. No tutaj nam wyszło D-dur, ale w ten sposób możemy z każdą jedną zrobić. Z gadaniem tonika, dominanta, tonika, subdominanta, tonika, subdominanta, dominanta i tonika. No to jeszcze raz bez gadania. I teraz uwaga, to ostatnie D, tu gdzie mamy tonikę, skończyliśmy na akordzie D-dur. Teraz sobie muszę zmazać, a za chwilkę od tego D zaczniemy.
Pecha mam do tych pisaków, bo co którego wezmę, to mi się zaraz wypisuje, a nie zostawiam otwartego. Nie, nie zostawiam. Dobra, słuchajcie, tam jadąc do góry, tam skończyliśmy na tonice. To jest to D górne, co tam było ostatnie. A teraz jadąc w dół, tę tonikę zamieniamy sobie na tonikę szóstego i brzmi nam to w ten sposób. Teraz cis dajemy tonikę trzeciego, H subdominanta, A do, tonika, G subdominanta drugiego, Fis. Teraz mi na słowo musicie uwierzyć, że jest coś takiego jak dominanta sześć cztery. Oczywiście będę o tym mówił teraz na słowo. E. Dominanta albo septymowa. I kończymy na tonice. No to teraz bez gadania w górę i w dół. Tu sobie zamieniamy. I w ten sposób do góry zharmonizowaliśmy tylko i wyłącznie przy pomocy triady, natomiast w dół przy pomocy triady i przy okazji z użyciem stopni pobocznych. A jak to będzie wyglądało w przypadku gamy molowej? Nasmarowałem gamę e-moll. Gama e-moll jest to gama równoległa. Aha, komputer mi się coś tam krzyczy. Gama e-moll jest równoległą gamą do gamy G-dur i ma jeden krzyżyk przy kluczu. Pamiętamy czy nie pamiętamy, że pierwszy krzyżyk to fis. No i tego fisa sobie tu wpisałem. Pamiętajcie, że taką gamą w pierwszej kolejności, której używamy, to jest gama moll harmoniczna, czyli gama z podwyższonym siódmym stopniem. Dlatego jest tam dis i to dis, ten krzyżyk, będzie wpisany przy nucie, a nie przy kluczu, absolutnie nie przy kluczu.
No to cak, no to lecimy. E, no to będzie e-moll. No to wiadomo. E, od fis. Drugi dźwięk od fis. No to znowu sobie jadę z tymi, no, z tymi tercjami, czyli tu w tym przypadku po polach i mi wyszły dźwięki fis A C. No to fis A C to już na ucho powinniście rozpoznać, że jest to akord zmniejszony. Tutaj mamy G. No to sobie budujemy po samych liniach i wychodzi nam G H D, czyli durowy. Tu nam wyjdzie A C E molowy. Tu sobie przeniosę. H dis fis. H, dis i fis. Dominanta. Wiadomo, durowa w tonacji molowej. Na szóstym stopniu, a stopni sobie nie podpisałem, ale liczyć umiecie przecież. Na szóstym stopniu wyjdą nam dźwięki, aha, zagrałem, a nie zrobiłem. No to mamy, o tak. No ale to już słyszycie, że to jest akord durowy. Na siódmym stopniu, a tam kreski nie dorysowałem, zaraz sobie ją uzupełnimy. Takiego, o, ale paskudnik, co? Niebieskie mi się skończyły. Ho, dobra, to bierzemy żółtego. O. I wyszło nam coś takiego. Dis, fis od klucza, to wiemy, a u góry, no to już na ucho powinniście usłyszeć, że to jest trójdźwięk zmniejszony. A jak ktoś to sobie tam policzy. I na końcu wiadomo będzie tonika. No a jakbyśmy te funkcje chcieli ponazywać, to one by się nazywały bardzo podobnie jak w przypadku gamy durowej, z tym, że byłoby, byłyby one no, tonika molowa, subdominanta molowa. Tutaj pojawiłyby nam się te dwa takie dziwne, na drugim stopniu zmniejszony, jak akord drugiego stopnia na drugim stopniu ustawiony w gamie molowej jest akordem zmniejszonym, podobnie jak na siódmym stopniu, ale również jak w przypadku gamy durowej, ten siódmy stopień bardzo często doklejamy, najczęściej doklejamy do piątego i po prostu powstaje nam coś takiego, co się nazywa dominanta septymowa. Zagram Wam teraz, zharmonizuję, aha, zagram, zagram Wam zaraz, tylko Wam napiszę, co będę grał. <laughs> To, co jest napisane teraz, to są funkcje, jakie dodaję do tych dźwięków, a nie funkcje, jakie są tworzone od tych dźwięków. Czyli po prostu zharmonizowałem w najprostszy sposób, widzicie, tonika, dominanta, subdominanta, tonika, subdominanta oczywiście mol, czyli zharmonizowałem sobie tęże gamę E-moll do góry. E, tonika, fis, dominanta, G, tonika, A, subdominanta, H, tonika, C, subdominanta, Dis, dominanta i E, tonika. No to bez gadania. A teraz zrobię to, co w przypadku gamy durowej, czyli jak będę w dół jechał, to sobie pozwolę wykorzystać co po niektóre stopnie poboczne. Tak skończyliśmy jadąc do góry na tonice E. Zharmonizowaliśmy akordem tonicznym. Mol tonicy oczywiście. I podobnie jak w przypadku gamy durowej, zamieniamy sobie tę mol tonikę na tonikę szóstego stopnia. Później sobie dajemy tonikę trzeciego, subdominantę, mol oczywiście subdominantę, mol tonikę, mol subdominantę i tutaj znowu tę dominantę sześć cztery, o której jeszcze nie mówiłem, ale będę mówił. Rozwiązujemy na dominantę septymową i kończymy zwodniczo. Nie, nie kończymy zwodniczo. Dominanta septymowa i kończymy na mol tonice. No to jedziemy jeszcze raz do góry i w dół bez gadania.
Tutaj sobie pozwoliłem na jedno małe, drobne oszustwo. Możecie mi je wytknąć, co to jest za oszustwo, a ja się wtedy będę bardzo cieszył. Strasznie długi dzień dzisiaj miałem i nie ukrywam, że bardzo męczący, a jeszcze kilka godzin przede mną, dlatego tam pewnego takie pełne wpadki, wsypy mi się zdarzały. Niektóre będę mógł wyciąć, ale niektóre będą musiały zostać. To jak zostaną i wychwycicie, co tam było nie tak, to tak jak mówiłem wcześniej, ja się będę bardzo z tego powodu cieszył. No to małe podsumowanko. Co bym chciał, żebyście wiedzieli? No więc, o, nożyczkami się bawię, to tak chyba z nerwów już. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że oprócz triady, czyli tych akordów, tych stopni, znaczy tych akordów zbudowanych na stopniach głównych, są jeszcze akordy poboczne. I że są to akordy zbudowane na drugim, trzecim, szóstym i siódmym stopniu. Z tym siódmym stopniem to, jak tam widzieliście, jak zauważyliście, można go tak jakby dokleić do piątego stopnia i powstaje nam wtedy akord dominanty septymowej. Co bym chciał, żebyście jeszcze wiedzieli? Że w tonacji durowej, w gamie durowej, tutaj spokojnie możemy mówić gama durowa, że w gamie durowej, w triadzie wszystkie akordy są durowe, natomiast w gamie molowej tonika i subdominanta to są akordy molowe, natomiast dominanta jest akordem durowym. Jest akordem durowym z racji tego, że gamę molową posługujemy się gamą molową, posługujemy się jej odmianą harmoniczną, czyli z podwyższonym siódmym stopniem. No i to chyba tyle na dzisiaj. No i bez zbędnych słów żegnam się z Wami. Cześć, trzymajcie się, bawcie się dobrze, uczcie, słuchajcie, zresztą dobrze wiecie, co macie robić. A jak mi się coś jeszcze przypomni, to do następnego odcinka dorzucę. Nie wiem, o czym będzie następny odcinek, ale na pewno coś tam wymyślę, bo tematów jeszcze jest potąd. Cześć, trzymajcie się, pa!